Dzień dobry. W prezentowanym nagraniu chcielibyśmy Państwu przedstawić polowy sposób sprawdzenia podstawowego warunku niwelatora automatycznego, czyli warunku poziomości osi celowej. Jeżeli warunek poziomości osi celowej niwelatora automatycznego jest zachowany, to po jego ustawieniu, czyli spoziomowaniu, dzięki zamontowanemu kompensatorowi, oś celowa jest pozioma i prostopadła do osi głównej instrumentu. Sprzęt, który będziemy wykorzystywać, to statyw, niwelator kodowy Sprinter, szkicownik, komplet łat oraz żabki geodezyjne. Należy pamiętać, iż poprawnie działający niwelator powinien mieć również zachowany warunek libeli, kresek siatki celowniczej oraz poprawności działania kompensatora.
Ustawiamy stanowisko niwelatora w ten sposób, aby instrument znajdował się w równych odległościach od obu łat. Odległość pomiędzy łatami powinna wynosić około czterdzieści metrów. Poziomujemy niwelator i ustalamy, która z łat będzie łatą wstecz, a która łatą w przód. Podczas trzymania łat bardzo istotne jest kontrolowanie ich pionowego ustawienia. Może być to realizowane dzięki zamontowanej libeli lub dodatkowej libeli przykładanej. Wykonujemy odczyt na łacie wstecz. Następnie wykonujemy odczyt na łacie w przód. Obliczamy różnicę wysokości, odejmując od odczytu na łacie wstecz odczyt na łacie w przód. Zmieniamy wysokość osi celowej niwelatora poprzez ponowne jego spoziomowanie i wykonujemy ponowne odczyty z łaty w przód i wstecz, obliczając kontrolną różnicę wysokości.
Obie wyznaczone wartości, które powinny zgadzać się w granicach do dwóch do trzech milimetrów, uśredniamy i przyjmujemy tę wielkość jako poprawną różnicę wysokości wyznaczoną ze środka. Nie zmieniając miejsc, w których stoją łaty, przestawiamy niwelator bliżej jednej z łat tak, aby znajdował się on w odległości około trzech metrów od niej. Poziomujemy niwelator i dokonujemy dwukrotnego wyznaczenia różnicy wysokości dla obecnego położenia niwelatora. Odczyt wstecz, odczyt w przód, różnica wysokości, zmiana wysokości osi celowej niwelatora, odczyt w przód, odczyt wstecz, wyznaczenie różnicy wysokości. Uśredniamy obie wyznaczone dla tego położenia niwelatora wartości, które również powinny zgadzać się w granicach do dwóch do trzech milimetrów. Chcąc sprawdzić warunek poziomości osi celowej, porównujemy wartość różnicy wysokości wyznaczoną ze środka delta H z wartością różnicy wysokości wyznaczoną bliżej jednej z łat delta H'. Jeżeli wartości te są zgodne w granicach do dwóch do trzech milimetrów, to możemy stwierdzić, iż sprawdzany niwelator ma zachowany warunek poziomości osi celowej.
Bardzo dziękujemy za uwagę i mamy nadzieję, że ten krótki film będzie pomocny dla osób, które będą chciały sprawdzić swój niwelator przed planowanymi pomiarami niwelacji geometrycznej.